Jurgen Klopp opuszcza Liverpool. Xavi odchodzi z Barcelony. Popisy Polaków we Włoszech. Podolski coraz bardziej sfrustrowany Górnikiem. Jeden mecz w tygodniu i zapraszam na podsumowanie ostatnich dni w sporcie. A zaczniemy może od tego, że Jurgen Klopp podjął decyzję o opuszczeniu Liverpoolu. Warto tutaj przypomnieć, że Niemiec prowadzi zespół z Anglii już od sezonu 2015-16. No wygrał z nim praktycznie wszystko, bo i Ligę Mistrzów, i Premier League, i Tarczę Wspólnoty, no od groma tych trofeów, chociaż wydawałoby mi się, że zrobił tego więcej. Tej informacji nikt się nie spodziewał. W specjalnie przygotowanym filmie Klopp powiedział po prostu, że już nie ma siły prowadzić tak dużego klubu. Zostanie w drużynie do końca sezonu, jednak po sezonie odejdzie na roczną przerwę. Zaznaczył jednak, że nigdy, nigdy, przenigdy, nigdy więcej nie będzie prowadził innej drużyny z Premier League. Czyli rozumiemy tutaj, że w przyszłości rozpatruje oczywiście inne ligi niż angielska. Klopp ogólnie poprowadził Liverpool w 464 meczach, a z Kloppem razem po sezonie z drużyny odejdzie też dyrektor sportowy oraz część sztabu szkoleniowego. Także szykuje nam się prawdziwa kadrowa rewolucja w Liverpoolu. Xavi również wczoraj zakomunikował, że odchodzi z Barcelony i było to tak naprawdę dość szokujące. Wczorajsza porażka Barcy z Villarrealem 3-5 przelała czarę goryczy. Barcelona do 84 minuty prowadziła to spotkanie 3-2. Wszystko tylko po to, żeby w końcówce wypuścić zwycięstwo z rąk. Podejmując decyzję o odejściu z klubu na koniec sezonu, Hiszpan postąpił wbrew woli władz klubu. W tym tygodniu władze zapewniały jeszcze pełne poparcie Xaviemu i to, że pozycję ma bezpieczną, dopóki nie straci miejsca premiującego grę w Lidze Mistrzów. Tutaj niestety Xavi podjął decyzję sam. Podobno nosił się z zamiarem odejścia już od okolic Świąt Bożego Narodzenia, jednak wtedy władze klubu jeszcze go przekonały, żeby został. Szefowie klubu już w święta obawiali się, że decyzja Xaviego o odejściu nie wpłynie dobrze na morale zespołu. Po meczu tym przegranym z Villarrealem wczoraj podobno miał rozmawiać od razu z Laportą i zakomunikować mu swoją decyzję. No, Laporcie się to nie spodobało, jednak zapewnił i powiedział mu, że jeżeli chce i będzie mu raźniej, no to może wyjść razem z nimi to ogłosić, a tego rzekomo Xavi miał odmówić. No Barcelona boryka się z wieloma problemami i dobre miejsce na koniec tego sezonu naprawdę będzie ogromnym sukcesem. Polacy we Włoszech znaleźli się zdecydowanie dwóch różnych spektrum uwielbienia. Z jednej strony mamy Milika, który sprokurował bezmyślny faul. Jego Juventus od 16 minuty musiał grać w osłabieniu, ponieważ Polak źle sobie przyjął piłkę, ona mu odskoczyła, a Milik, chcąc ratować się z opresji, no naprawdę w bardzo brutalny sposób zaatakował kość piszczelową rywala. Nie złamał go, obejrzał żółtą kartkę, ale po analizie na warze sędzia zmienił decyzję i zamiast żółtej Milik obejrzał czerwoną. Oczywiście wieczorem po meczu Milik wrzucił na swoje media społecznościowe zdjęcie z podpisem, że przeprasza, że nie chciał swoich kolegów ładować w kłopoty i poprosił kibiców o przebaczenie. A cały mecz Empoli z Juventusem, w którym udział brało od groma Polaków, zakończył się remisem 1-1.
Z drugiej strony mamy Skorupskiego, który w meczu z Milanem obronił rzut karny, a w zasadzie bronił dwa karne, z czego przy tym drugim bardziej pomógł mu słupek i fatalne uderzenie Theo Hernandeza. Jedyne, co zarzucają mu włoskie media i w sumie ja też, lepiej mógł się zachować przy strzale Rubena Loftusa-Cheeka, kiedy to po strzale głową piłka przełamała jego ręce. Tutaj włoskie media piszą o tym, że nie popisał się refleksem, ale to tak naprawdę jedyny zarzut, bo są nim po prostu oczarowani. Polak nie dość, że wybronił powiedzmy to dwa karne, no to jeszcze zanotował bardzo dużo kluczowych interwencji. Podolski jest coraz bardziej sfrustrowany tym, jak działa organizacyjnie Górnik Zabrze. W wywiadzie dla kanału Meczyki powiedział, że go to już po prostu denerwuje go to. Przede wszystkim oburza go chaos organizacyjny. Piłkarz starał się cały czas i stara pomagać Górnikowi, jednak według niego nie wszyscy to doceniają. Częściej jest mu zarzucane to, że inkasuje za dużą pensję. Przy czym Podolski już otwarcie w wywiadzie powiedział, że w przypadku Górnika więcej wydał niż zarobił. Mówi również o tym, że władze klubu nie do końca wykorzystują jego potencjał, a zwłaszcza jego nazwiska. No jest mistrzem świata, grał w wielu ogromnych klubach, a mimo wszystko to nazwisko nie jest do końca tak promowane, jak on by sobie tego życzył i twierdzi, że przez złą ekspozycję tego nazwiska również cierpi na tym klub. No ciężko się nie zgodzić, bo jednak mając takiego piłkarza w składzie i w drużynie, można to nazwisko wykorzystać dużo lepiej. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się jutro na shortach. Trzymajcie się, miłego tygodnia.